Lengyel Magyar két jó barát, együtt harcol si barát. Co znaczy Polak, Węgier, dwa bratanki i do szabli, i do szklanki. Wszystko się zgadza. Takie ziomeczki z Węgier tu do mnie napisały, a jak wiadomo, Węgry to spoko, dlatego dzisiejszy odcinek będzie o Węgrach. Bo trzeba pamiętać, że dwudziestego trzeciego marca obchodzimy Dzień Przyjaźni Polsko-Węgierskiej. Z tej okazji wzniosę toast. Z braku tokaju posłużę się polską wódeczką i jak to mówią Węgrzy, mennj a picsába! No i teraz kilka ciekawostek z Wikipedii. No to, że Polacy i Węgrzy już się tam skumali ze sobą prawie tysiąc lat temu. Bolesław Krzywousty tam się ziomkował z takim kolem z Węgier, co był królem Węgier, się nazywał Koloman Uczony i razem wpierdzielili Niemcom. Później tam nawet nie wiedziałem, mieliśmy wspólnego króla Władysław trzeci Warneńczyk, syn Jagiełły. No i tam ogólnie zawsze było z Węgrami spoko. Na przykład polski generał Bem pomógł wygonić Austriaków z Węgier. Później Węgrzy wysłali nam amunicję do walki z bolszewikami. W trzydziestym dziewiątym Hitler powiedział Węgrom, żeby napadły na Polskę, a wtedy Węgrzy powiedzieli: spierdalaj chuju. Później jak Ruscy się wpierdolili do nas, to Węgrzy przyjmowali uchodźców z Polski. No i tam razem jeszcze się później w pięćdziesiątym szóstym na przykład buntowaliśmy przeciw Sowietom. No i tak to już jest od wieków, że Polak z Węgrem zawsze się jakoś dogada. A teraz skumajcie flagę Węgier. Czerwony, biały i zielony. Mówi wam to coś? A jak? Barwy Legii! Tu nie może być przypadku. Poza tym w polskiej fladze też jest biało-czerwone, a zielone mam w kieszeni, ale nie będę wyciągał na vlogu, bo mi psiarskie wjazd na chatę zrobią. Tyle na dzisiaj, te chyje fos!